Hej, witamy Was w kolejnym odcinku z serii Pigułka Wiedzy. Zapewne każdemu z nas zdarzyło się kiedyś czekać na spóźniony autobus. Próbując zająć sobie czas, nie sięgnęliśmy wtedy po telefon, lecz natchnieni nagłą refleksją zaczęliśmy się zastanawiać. Po co mi podmioty państwowe na rynku? Wolny rynek powinien być wolny, nie? W dzisiejszym materiale spróbujemy Wam więc jak najprościej odpowiedzieć na to nurtujące pytanie. A więc, nie przedłużając, zaczynajmy. Z punktu widzenia ekonomii, bo nią się dzisiaj zajmujemy, państwo spełnia trzy podstawowe funkcje. Zaznaczam, że z punktu widzenia ekonomii, gdyż państwo realizuje wiele więcej funkcji jak ochrona granic czy system prawny. Pierwsza funkcja to alokacja. Wyobraźmy sobie kanalizację albo drogę. Gdybym jako obywatel chciał dojechać drogą z punktu A do punktu B, musiałbym wybudować taką drogę na całej długości odcinka A B. Jednocześnie nie mógłbym korzystać z tej drogi bardziej niż jakikolwiek inny kierowca, co powodowałoby zupełny bezsens tej inwestycji z mojej perspektywy, pomijając już fakt, że zabronienie korzystania z mojej drogi innym uczestnikom ruchu byłoby praktycznie niemożliwe. Droga publiczna jest właśnie takim dobrem, które z pewnymi wyjątkami nie jest opłacalne dla produkcji dla osoby prywatnej. Podobnie budowa kanalizacji. Żeby kanalizacja była opłacalna dla podmiotu prywatnego, opłata za nią musiałaby wzrosnąć kilkadziesięciokrotnie, co powodowałoby ogromną stratę społeczną. Dlatego to właśnie państwo alokuje niektóre dobra, realizując tym samym swoją funkcję alokacyjną. Następnie mamy funkcję antycykliczną. Ma ona na celu, jak sama nazwa wskazuje, ograniczenie amplitudy wahań cyklu koniunkturalnego. Co to znaczy? To znaczy, że państwo powinno stopować gospodarkę, gdy ta zbytnio się rozpędza, a także wspierać ją, kiedy za bardzo hamuje. Tym samym staramy się utrzymać w miarę stabilny wzrost gospodarczy. Ha! Mógłby ktoś powiedzieć, czyli po to płacę podatki, żeby państwo podcinało nogi naszej gospodarce. I wychodzi na to, że trochę tak. Chodzi tutaj o ograniczenie powstawania baniek spekulacyjnych, które lubią powstawać, gdy gospodarka jest w boomie, a pieniądz jest tani. Bańki spekulacyjne mają taką własność, że pękają. Przerost inwestycji może prowadzić do wypaczenia całej struktury produkcji i w ostateczności do kryzysu. Im większa prędkość, tym boleśniej jest spaść z rowerka. Dlatego właśnie należy zachować równowagę między wzrostem i bezpieczeństwem. I właśnie ten cel państwo próbuje osiągnąć za pomocą automatycznych stabilizatorów koniunktury, jak zasiłki dla bezrobotnych czy ekspansywne podatki dochodowe.
Pomaga w tym również aktywna polityka gospodarcza, jak wydatki budżetowe czy stopy procentowe banku centralnego. Ostatecznie państwo pełni również funkcję redystrybucyjną. Chodzi tutaj o wsparcie interesów biedniejszych z uwagi na ich słabszą pozycję rynkową. Państwo jest obrońcą równości interesów gospodarczych wszystkich obywateli. Za pomocą płacy minimalnej, obowiązkowej składki Z U S dla przedsiębiorców, państwo chroni interes biedniejszych i daje im możliwość na uczciwy zarobek. Przynajmniej w teorii. Często polityka podwyższania płac minimalnych prowadzi jednak do wzrostu bezrobocia i pogłębiania nierówności dochodowych. Od dbania o interesy większości obywateli państwo skutecznie odwodzi również lobbying, przemycając interesy najbogatszych podmiotów. Jednak w teorii to państwo jest obrońcą zwykłego Kowalskiego w walce z wielkimi koncernami. Czyli wiemy już, po co nam państwo. Większość ekonomistów jest zdania, że państwo powinno pełnić jakąś rolę w gospodarce, właśnie ze względu na przytoczone wcześniej funkcje. Jednak państwo może również zwalczać inne wady wolnego rynku. Doskonałym przykładem są tutaj negatywne efekty zewnętrzne. Dla każdego szanującego się przedsiębiorcy wolnorynkowego rzeka płynąca koło jego zakładów produkcyjnych jest niczym dar od niebios. Taka rzeka pozwala bowiem na radykalną redukcję kosztów związanych z utylizacją odpadków produkcyjnych, czyli na przykład wylewanie do niej chemikaliów. Obecnie jednak na przeszkodzie optymalizującego przedsiębiorcy stoi państwo, po raz kolejny rzucając kłody pod nogi kreatywnym obywatelom. Takich przykładów jest więcej, a razem stanowią one uzasadnienie regulacji państwa w zakresie produkcji czy pracy. Państwo w jakiejś formie jest nam potrzebne. Jednak w jakiej dokładnie? Jak można się domyślić, w tym temacie nie ma jednej opinii. Możecie jednak z tego filmu wynieść, że państwo jest zupełnie niezbędne gospodarce. Rzadko jednak zdarza się, że im więcej interwencji, tym lepiej. Wejście państwa na jakiś rynek często tworzy bowiem na tym rynku państwowy monopol, zabijając konkurencję i minimalizując zyski społeczne płynące z tego sektora. Ponadto państwowe przedsiębiorstwa, będąc utrzymywane przez państwo, nie muszą być tak efektywne jak prywatne podmioty. Udział państwa w rynku powinien być więc stale monitorowany i kontrolowany w celu znalezienia najlepszej kombinacji państwa i mechanizmu rynkowego. Tym samym dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Następny pojawi się już wkrótce, dlatego nie zapomnijcie o subskrypcji na naszym kanale. Cześć!